Siemanko, z tej strony Pira, witam w kolejnym odcinku z Pokémon Go. E, I tu będzie coś, jakiś kurczę news, tylko częściowo go nie przetłumaczyło, ale zacznijmy od kodu na Timed Research do odebrania podczas transmisji Pokémon Go na Twitchu. Nigdzie się nie ruszajcie, przybycie Ultra Bestii nastąpi w centrum Ovation Hollywood w Los Angeles. Bądźcie na bieżąco i wspierajcie trenerów na miejscu, oglądając naszą transmisję na żywo z przybycia Ultra Bestii. W trakcie transmisji wiadomość Pokeświat na żywo z przybycia Ultra Bestii co jakiś czas na kanale e, Pokémon Go na Twitchu. Publikowane będą wyjątkowo limitowane czasowo kody, nie przegapcie ich. Transmisja wiadomości Pokémon Świata rozpocznie się o godzinie czwartej czasu polskiego dwudziestego siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. <clears throat> To jest dziewiętnasta czasu P S T dwudziestego szóstego listopada. Aha, a jest dwudziesty szósty już. Czyli jutro o czwartej czasu polskiego, kurczę, już to będzie, to by pasowało to jakoś szybko przesłać. Tak mi się nic nie chce. Depresja zimowa. Po odebraniu MINI COLLECTION CHALLENGE będzie dostępne do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć czasu lokalnego w środę trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Czemu nie mogę kurczę wziąć sobie tego? Zawalczyć. Dziwne. Jak zdobyć, zrealizować kod? Kod będzie udostępniany podczas transmisji wideo wiadomości Pokeświat na czacie kanału Pokémon Go na Twitchu. Zrealizuj go jak najszybciej, zanim wygaśnie. Aby dowiedzieć się, jak zrealizować kod, przeczytajcie ten artykuł w Centrum Pomocy. Kod będzie aktywny tylko przez piętnaście minut po udostępnieniu, więc jeśli spróbujecie odebrać swój tak szybko, jak to możliwe, jeśli nie uda się wam za pierwszym razem, oglądajcie dalej w trakcie Mm-hmm. Zaraz, gdzie to skończyłem? Oglądajcie dalej, w trakcie transmisji będziecie mieć więcej okazji. Mini Collection Challenge jest takie samo dla każdego kodu. Dany trener może zrealizować tylko jeden kod. A to powtórka, takie już było ostatnio, taki podobny event. Ciekawe. No nie mogę zawalczyć z tym. W czym tu problem? No w zasadzie to by było na tyle w tym odcinku, bo to tyle tylko piszą o tym. I standardowa gadka podczas gry w Pokémon Go. Należy zachować uwagę na swoje otoczenie i postępować zgodnie z wytycznymi lokalnych organów do spraw zdrowia. Nadchodzące wydarzenia mogą ulec zmianie. Aby być na bieżąco, obserwujcie nasze profile w mediach społecznościowych. Włączcie powiadomienia push i subskrypcję naszej biuletyn e-mail zespół Pokémon Go. Krótka wiadomość, ale kurde, ciekawe, czy będę spał o czwartej, czy nie. Żeby odebrać ten cały challenge. Ale jakieś w ogóle lipne Pokémony się spełnią, jakaś mana. Nie mogę w ogóle tego cholerstwa, tego balonu zawalczyć, bo mi jakiś błąd wywala. Nie wiem, co to się kurde dzieje, co to się tworzy. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę, żeby kanał rósł w siłę i tam kurczę jakieś komentarze piszcie, co byście tam chcieli oglądać, czy coś. Łapki w górę zostawiajcie, subskrypcje zostawiajcie. I... No i co? No a ja se tu łapię jakieś bzdety. O, złapało się, wow, wow, wow. Złapę.
Uciekło to coś. Ciekawe, czy jak wszystko wyłapie, to czy wtedy będzie można zobaczyć zespół M R, bo to, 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 to się mija z celem wszystko. Ale lipne te, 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 te poksy wszystkie. No jeszcze taki opór stawiał będzie ten misiek. Hmm. I tak go transferuję. No i co, został tylko ten zespół R. O cholera im chodzi. Że select battle. Zobaczmy, bo może na przykład ten tyrek ranny któryś był. Nie. Ale przynajmniej coś się pojawiło jeszcze. No i Ducklett złapany. Tamto drugie mam nadzieję, że dalej będzie na mapie dostępne. Jest hot hot. Może jakbym cały team zmienił do walki, to wtedy by się gorsze okazało, że zawalczę z tym zespołem R. Ale to coś jest nie tak. Może ktoś mi się na konto włamał i nie ma tych Pokemonów. No spróbujmy. Nie tak. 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 I jak zmieniłem partę? O! Co jest, kurde? Czemu musiałem zmieniać? No ale dobra, to już się pokona tego zespołu R. Będzie można przesyłać.
I co tu? Pinsir na koniec. Pinsir tak spada. A hita chyba. Ciach. Tak myślałem. <coughs> Skorupi. Ach, zły moment. Grejcik. Co? Grejcik. Dwa, trzy, siedzi. Mamy to. I to by było na tyle. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Sayonara.